Верующим в Польше в любых кризисах оставаться верным Богу.
Год назад мы проезжали через Польшу, когда ехали в Кёльн на Всемирную встречу молодежи с Папой Римским. Мне в Польше понравилось очень больше, чем в других странах, даже больше, чем в Германии, чем в Беларуси, чем в России. Мне в Польше очень понравился народ, гостеприимство польское, то, что люди очень приветливые, очень хорошие. Даже когда мы уезжали, то, что они знали нас буквально 2 дня, они плакали за нами.
Мне не хотелось как-то приезжать сюда. Ну, когда много молодежи рассказывало, что были плохие условия, там такое. Ну, это меня чуть-чуть пугало и не хотелось ехать. Но в этот раз, ну как, я пожалел, что я в те годы не ездил, потому что здесь очень хорошо, несмотря на все неудобства. Здесь очень хорошая дружеская атмосфера, ну, здесь так, ну, можно много благодати для себя взять.
Moment przyjazdu i moment odjazdu jest najbardziej ekscytujący dla wielu podróżujących z prostej przyczyny. Wystarczy trochę deszczu i droga jest nieprzejezdna. Dla miejscowej ludności jest to coś normalnego, są do tego przyzwyczajeni. Dla tych, którzy jadą setki kilometrów, ten ostatni odcinek kilkudziesięciu, 20, 30 kilometrów jest najtrudniejszy do pokonania. Pozostała grupa z Pietropawłowska, z Karagandy, którzy nie dali rady wczoraj wyjechać ze względu na kiepską pogodę. Droga jest rozmyta. Zostali tutaj u nas w Oziornym i traktują ten czas jako przedłużenie spotkania młodzieży, biorąc udział w modlitwie i biorąc udział w pracy tutaj porządkowej na miejscu w parafii.
Przeżycie jest niesamowite, ponieważ ten fakt, który mnie pierwszy najbardziej uderzył, to to, że tyle młodzieży z Kazachstanu zbiera się razem, tyle młodych ludzi, którzy chcą jakoś przeżywać swoją wiarę, którzy są zainteresowani w ogóle Bogiem, którzy jakoś szukają tej swojej drogi do wiary. No a poza tym spotkanie jest świetne, atmosfera jest świetna.
Было достаточно сложно, были трудности в дороге, ну, трудности, чтобы найти где-то машину. Вот, и когда я приехал сюда, я немножко испугался, ну, увидев эти условия. <laughs> Вот. Ну, конечно, это не пятизвездочный отель. Ну, и, наверное, в какой-то момент даже чуть-чуть пожалел, наверное, что сюда приехал. Но сейчас как бы понимаю, что это все-таки паломничество, и, ну, мы должны чем-то жертвовать.
Czasami więcej schodzi na przyjechanie do Oziornego, więcej czasu poświęca się na podróż niż na samo przebywanie tutaj na miejscu. Ale te trudności nie odstraszają. Co roku młodzież przyjeżdża, jest ich sporo. W tym roku ponad 300 osób. W każdym roku jest to liczba różna i po prostu cieszymy się, że są tu razem z nami.